Przechodzimy teraz do omówienia zakładki Miejsca, w której można zarządzać miejscami wykonania naszych zdjęć. Będziemy tutaj mieli widok na mapę, który ułatwia nam wyszukiwanie zdjęć zrobionych w różnych lokalizacjach, czyli między innymi na rozmaitych wycieczkach. Kliknijmy więc w tą zakładkę. Jak widać, przed chwilą miałem wyświetlone wszystkie elementy multimedialne, a teraz widoczne są jedynie cztery. Dzieje się tak dlatego, że jedynie te cztery elementy mają przypisane koordynaty GPS, które umożliwiają umieszczenie ich automatycznie na mapie. Jak widać, po prawej stronie mamy mapę. Jeżeli widok tej mapy jest zbyt mały, to możemy tutaj kliknąć w tą kreseczkę i przesunąć w tą lub w tą stronę. Ja powiększę teraz widok mapy i ukryję ten lewy panel. Żeby to zrobić, kliknę tutaj w tą ikonkę i w ten sposób mamy nieco więcej miejsca na nasze zdjęcia i na widok mapy. I tutaj ten symbol oznacza, że te cztery zdjęcia, które tutaj widzimy, zostały zrobione właśnie w tym miejscu, gdzieś w Niemczech. Po kliknięciu zobaczymy dokładnie, które to są zdjęcia, te cztery podświetlone na niebiesko. Jeżeli będziemy teraz klikać i powiększać widok, to zobaczymy dokładnie, gdzie te zdjęcia zostały zrobione. Jak widać, zostały one wykonane gdzieś w okolicy Karlsruhe. Jeżeli chcielibyśmy pozostałe zdjęcia również umieścić na mapie, musimy to zrobić ręcznie. Żeby to wykonać, klikamy na przycisk Dodaj miejsca. W tym momencie pojawia nam się takie okienko, gdzie u góry widzimy wszystkie nasze zdjęcia, które nie zostały jeszcze w żaden sposób przypisane do żadnego miejsca na mapie. I teraz praca jest bardzo prosta. Jeżeli chcemy przypisać jakieś konkretne zdjęcie do konkretnego miejsca, to możemy na przykład powiększyć sobie to miejsce, klikając na mapie. Ja teraz kliknę tutaj kilka razy na Pragę i będę chciał umieścić te trzy piwa właśnie w Pradze. Klikam na pierwsze z tych zdjęć, przytrzymuję Ctrl, klikam na drugie, trzecie i przeciągam je po prostu gdzieś tutaj w obręb Pragi. Potwierdzam zielonym ptaszkiem, że chcę tutaj te zdjęcia umieścić i już widzimy, że te trzy zdjęcia znajdują się w tym miejscu. Ja teraz jeszcze troszeczkę powiększę Pragę i powiedzmy, że te zdjęcia, czy też to jedno zdjęcie zostało zrobione też w Pradze, ale w nieco innym miejscu. Przeciągnę to zdjęcie na przykład do tej pozycji, potwierdzę. I zobaczmy, teraz w obrębie Pragi mamy cztery zdjęcia, jedno zrobione w tym miejscu, trzy w tym miejscu. I jeżeli teraz oddalimy się, ja tutaj posłużę się tym suwakiem, to zobaczymy, że teraz są te zdjęcia grupowane po to, żeby nie zaśmiecać widoku i widać, że w Pradze mamy wykonane cztery zdjęcia. W ten sposób zdjęcia możemy umieszczać na mapie. Jeżeli mamy miejscowość, której nie możemy łatwo znaleźć, to możemy skorzystać też tutaj z opcji wyszukiwania. Powiedzmy, że znajdziemy tutaj jakąś oczywistą miejscowość typu Londyn.
Londyn, wciskam szukaj. Tutaj dostaję podpowiedź Londyn, Wielka Brytania. Klikamy w tym miejscu i teraz ja nie będę chciał w tym miejscu umieszczać żadnych zdjęć, więc anuluję i przeciągnę na przykład to zdjęcie gdzieś w okolicy Londynu. Na przykład gdzieś w tym miejscu. Nie jestem pewny, czy ono było rzeczywiście w tym miejscu wykonane, ale na tyle, na ile pamiętam, wystarczy, że będzie gdzieś w okolicy Londynu. Zatwierdzam i w ten sposób umieściliśmy kolejne zdjęcie na naszej mapie. Jeżeli wszystkie zdjęcia, które chcemy umieścić na mapie, umieścimy, to wciskamy przycisk gotowe i teraz, jeżeli oddalimy się odpowiednio daleko, to zobaczymy na mapie świata zdjęcia, które wykonaliśmy w rozmaitych lokalizacjach. Mapę możemy też przełączyć do innego widoku. Stąd możemy wybrać znane widoki takie jak hybryda, czyli mapa połączona z widokiem satelitarnym, a także dwa bardzo ciekawe widoki, jasny i ciemny. W panelu ze zdjęciami możemy też przełączyć się do dwóch różnych widoków. To jest widok multimediów, czyli wszystkich zdjęć, które są widoczne na mapie. Jeżeli teraz przełączymy się do miejsc, to zobaczymy zdjęcia pogrupowane według miejsc. Spójrzmy, tutaj mamy cztery elementy. Przesuwając myszkę nad tymi zdjęciami możemy je szybko podejrzeć. Tutaj również mamy cztery elementy, a tutaj jeden element. Żeby wyświetlić taką grupę, oczywiście możemy po prostu na niej kliknąć dwukrotnie. Odpowiadające miejsce na mapie zostaje tutaj podświetlone na kolor niebieski. Jeżeli na naszej mapie umieściliśmy mnóstwo zdjęć, to możemy też wykorzystać bardzo ciekawą funkcję, która posłuży nam do szybkiego wyszukiwania tych zdjęć, a mianowicie możemy tutaj w obszarze mapy zaznaczyć ten ptaszek pokaż tylko multimedia widoczne na mapie. Zaznaczmy więc go i teraz jeżeli będziemy się poruszać w obszarze mapy, to po lewej stronie będziemy widzieć jedynie te zdjęcia, które są uwzględnione w danej chwili na mapie. Czyli teraz widzimy zdjęcia gdzieś tutaj z Wielkiej Brytanii, z Niemiec i z Czech. Ja teraz przybliżę się nieco i spójrzmy, zdjęcia z Wielkiej Brytanii nie powinny być już widoczne i rzeczywiście ten zameczek znikł. Przesuńmy teraz tę mapę w lewo i zobaczmy, teraz widzimy jedynie te cztery zdjęcia tutaj po lewej stronie, które zostały wykonane w Czechach. Jeżeli ten ptaszek odznaczymy, to oczywiście będą widoczne wszystkie zdjęcia.